Cześć, hej moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Counter Strike Global Offensive. Dziś mapka The Dust, The Dust dwa i jestem antyterrorystą. Ja przeważnie na tej mapce lubiłem być właśnie... Czy lubiłem? Lubiłem chyba. Być antyterrorystą. I trzymajmy się tego mojego sentymen-, sentymentalnego nawyku. Dobra, idziemy, nie będę się obijał. Tutaj. Dobra. Z góry mówię, że aima nie mam, a nie jak napisałeś. Napisał mój znajomy. Dobra. No i paka podłożona. Chwilę mnie nie ma i już. No pewnie na B. B jak nic. A więc idziemy. Ale bym sobie z chęcią pograł na multi. No gdzieś jest, gdzieś kampi. Bot jeden. No gdzie jest? Słyszałem go, no. I jeszcze heada na koniec, no nie. Rozbroiłem się, go zabiłem. Ale kampił tam, ham jeden. Dobra, wrzucimy im flesza. To jest granat błyskowo-hukowy. Tutaj. I myślę, że fajnie się sprawdza, bo on nie tylko oślepia, ale ogłusza, tak jakby przygważdża. Dobra, dwóch na raz. Dobra, trzy, cztery. O, szale ich tutaj. Wszystkich chyba ja ich zabiłem. No nie. Ale fajnie to wyszło. Dobra, teraz pójdą pewnie na B. Trzeba granata wziąć, yy, tego właśnie, co zapala. Bardzo fajny taki plus właśnie, że jest taki granat tutaj, który zapala. Na pewno trochę krótko trwa, ale fajnie to wszystko wygląda tutaj. Dobra, rzucamy. Nie ma ich tam raczej, coś tak czuję.
Dobra, paka, pilnujemy, pilnujemy. Paki trzeba pilnować. Ale był tutaj jeden. Dobrze myślałem. Nie no, nie będę kampił przecież, no. Ja nie lubię kampić. Zawsze pamiętam, kampiłem, jak się uczyłem grać jeszcze, ale na pewno nie teraz, no, bez przesady. Ale cicho. Cichosza. Mam nadzieję, że mnie teraz dobrze słychać. A nie jak w ostatnim odcinku. Co to ładunek C cztery? O, nie gadajcie, że nic nie będzie się dziać konkretniejszego. Mam wrażenie, że inni też kampią. Ale mi ładnie na heada jeszcze poszło. No wzięli pakę jeszcze, nie? A mogłem odblokować sobie zadanie na Steamie, bo jest ich tam ponad sto, że właśnie jak zabiję wroga, który właśnie podkłada pakę, to właśnie tam mam bonus. Dobra, mam... Nie no, zresztą... Pójdą tutaj. Nie no, idę gala. Nie, to idę tutaj. Ja nie lubię tam z nimi chodzić. Szydera się z nimi pokazywać na mieście. Ja tutaj zawsze lubiałem sobie... To jest trochę nazywano jako ra rasowanie. Dobra, jeden. Tu fajnie powiem wam, że to wygląda, jak oni odlatują. Kałach tutaj świetnie wygląda. L- Dużo ludzi narzeka na to, że M cztery nie ma tłumika. Myślę, że no nie dziwię im się. Tacy właśnie fani C S A narzekają na to i dużo ludzi właśnie, którzy lubią Counter Strike jeden sześć, nie gra właśnie w tego C S A Global Offensive. Tylko, tylko nowi ludzie albo ludzie, którzy grali krótko w jeden sześć. Ja osobiście grałem w jeden sześć trochę. Trochę trzeba przyznać, że pograłem w niego. I mi się spodobał. Dobra, flesza. Ojeny. Kałach właśnie ma ten odrzut. Tutaj tego nie widać na celowniku.
Ale to widać po prostu na odrzucie, że nie, nie celuje, nie trafia. No, rozbroili pa- pakę. Tutaj wszystko, kontrastów jest pełno jakiś. Jak widzimy, przed chwilą było widać dywany, który każdy jest inny, każdy ma inną barwę. Zobaczcie, tutaj jest taki, tu już jest taki niby sam, ale ten już jest całkiem inny. I takie niby nic, ale powiem wam, że naprawdę trzeba trochę włożyć pracy w taką grę. Fajnie by się grało, gdyby można było chodzić po dachach, coś właśnie byłaby fajna mapka. A nie dołożyli dużo mapek do tego C S A. Trochę szkoda, bo bym sobie z chęcią pograł na jakiejś. Właśnie jedną, jedyną mapką, która jest taką ciekawszą do z dodanych, to jest ta właśnie library, biblioteka, czy tam księgarnia, nie wiem. Miałem wrażenie, że nie strzeliłem mu heada. Nawet w głowę nie celowałem, ale heada zaliczyłem. Tutaj głupio, że nie można się skampić, bo w jeden sześć tutaj jak ukucłeś, to w ogóle cię nie było widać. Kompletnie. No i B. Dalej. Bardzo szybko tu rozbraja pakę. Tu byłeś znów, Mike. I znów heada dostałeś. Chamie jeden. Po raz kolejny heada. Dobra. Teraz może sobie weźmy... Nie. Dobra. Weź jeszcze tego kałacha, jedna rundka. A W P sobie wezmę w następnej rundzie. To jest fajnie, że jeśli mamy dużo kasy, to on automatycznie nam kupuje amunicję. Takie fajne w miarę. Nie musimy, bardzo uproszczone właśnie dla... O, jak ty strzelasz, to ja też zaraz będę strzelał. Dalej, chama zabije. No i zabił mnie, no nie, no pierwszy raz zabiłem. Dostałem od bota heada jeszcze, nie? Heada od bota. O, A W P? Nie, to nie A W P. To jest to, co tam przyblicza trochę. No, skry... skampił się nieźle. Ale rzuca tutaj.
Dalej, ja chcę to rozbroić tą pakę. Tu już takie boty nie są głupie wcale jak w jeden sześć, że... Uhuhu! Dobra, A W P, A W P! Karabin snajperski. Karabin snajperski. I zabity. I hedzik. Kolejny. I czyżby koniec rundy? Tak, koniec rundy. Następnie, no dobra, teraz wyjdziemy sobie do menu i wybierzemy mapkę jakąś. Tutaj widzicie, tak to wygląda ogólnie. Nagrody, opcje, całkiem inaczej niż jeden sześć. Dobra, Trine, Dust, The Dust dwa. Dust w ogóle jedynka wygląda całkiem inaczej. Taka trochę zmutowana. Mm, Nuke. Nuke pokażę wam. Dobra, teraz będzie trzeba trochę poładować i się z wami na chwilę żegnam. I wracam do was za chwilę. Dobrze, moi drodzy, jestem już z powrotem. Ostatnio byłem antyterrorystą, teraz jestem terrorystą i jesteśmy na mapce The Nuke, jak mówiłem. Odpalony samochód, możemy jechać. Ja osobiście wolałem być na tej mapce antyterrorystą, ale pokażę trochę walkę. Tą spluwkę uwielbiam. Ona jest tutaj super. Jeny, jeny! Chociaż heada mu walłem. No i ja nie mogę. No, nigdy to nie lubiłem być terrorystą raczej. No, no i ja znowu head, no znowu padam, nie? Tutaj dużo nie pogramy. No i przegraliśmy. Niemożliwe normalnie, niemożliwe. Trzeba szybko iść. Ciężki. Obrzyn. Dobra. Obrzyna mamy. Pamiętam, że kiedyś myślałem, że to jest olbrzym. Bardzo fajny motyw, można się skampić. No nie, no nie mówcie, że mnie przeskanował. Centralnie mnie przeskanował. Skan, widzicie? Widać tutaj skan jest napis- na... pokazany. Dobra, chociaż tego zabiłem.
No nie no, skanem. Teraz po cichutku. Taka jakby trochę cicha paka. Ale i tak ją widać. Dobra, chociaż tego znów zabiłem. Headem. Shortesem. Ale stres. No i to liczba strzałów, ale o, już rozbrajał pakę. Teraz pójdziemy trochę z nimi. Nie lubię z nimi. O właśnie, tutaj zawsze pamiętam można było wejść w jeden sześć. Ale nie tutaj, na pewno nie tutaj. Teraz bym im rzucił i byłoby po nich. Strasznie to wygląda. Masakrycz. Dalej. Boom headshot. Podkładam pakę. I stała miejscówka. Na gnieździe. Dobra, nasi tam trochę wybijają ich. Ale też jeden z nas padł. No i ja nie mogę, skąd oni tu wiedzieli? No nie, no sam się wpakowałem, no patrzcie samego siebie. Ale w ogóle dostałem laga, nie mogłem wyjść stąd. No i moja wina, moja wina. Ale skąd oni w ogóle wiedzieli, że tam jestem? Dobra, idziemy do nich. Przeszłem do antyterrorystów. Nie gadaj, że nie mogę teraz. Dobra. Nożyk, nie? Jak zwykle. Patrz, jakie W H mam. Widzę tamtych. Tak jest ogólnie. Z góry mówię, to nie jest W H, to jest gratisowo od razu dostajesz. Dobra, antyterroryści jak zwykle górą. Ale dochodzi do Mordoru, proszę państwa. Poganie atakują. No dalej zabij go, no zabij. Paka już podłożona, nie? Już rozbrajają. A to co w ogóle?
Dobra. Boom Monster and the Heroes. Weźmiemy sobie... Dobra, ostatnia rundka już. Karabin snajperski. I na ciach, ciach, ciach. Dziabnął mnie. Ciekawe, czy tutaj też jest ten lag, że można wejść na górę. Fajnie by było. I tu spaprali z tym, że to jest widać przez to. No jeny. No i znowu. No nie gadaj. Aha, tutaj był. Dobra, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku to byłoby na tyle. Kolejne wkrótce. Mi się gra bardzo podoba. Nie wiem, muszę nagrać wkrótce już multiplayer. Myślę, że jeszcze w kolejnym jego nie będzie, ale wkrótce się pojawi. I oczywiście łapkujcie, komentujcie, łapki do góry. Jeśli chcecie postawić mi łapkę w dół, to nie stawiajcie jej, ale za to skomentujcie. I napiszcie, co powinienem zmienić w tych filmikach, co, po, co jest nie tak, co powinno być, co się powinno w nich znaleźć i tak dalej, i tak dalej. Pa, pa!